Білу вишиту шовком, холодну воду кину її, пливи, сорочко, де ходить милий, скажи, що я його люблю. Пливи, сорочко, де ходить милий, скажи, що я його люблю.
Jak się wybiera miejsca, do których się jedzie?
<laughs> Это ж занадта смешнае пытанне.
No to takie mniej śmieszne.
Калі мы хочам даследаваць нейкую акрэсленую пэўную гаворку, у нас ёсць план, то мы едзем там, дзе яна яшчэ хоць у нейкім выглядзе захавалася. У нашым выпадку мы сюды паехалі на Падляшша. І тут гаворка захавалася толькі у людзей пераважна старэйшых. Так? То бок моладзь, яна ўжо пераважна гаворыць па-польску, хоць і разумее мясцовую гаворку, але не валодае ёю. Таму мы па вялікім рахунку проста ходзім і шукаем старэйшых людзей, якія былі б гатовыя з намі паразмаўляць.
O co pytać ludzi? Jest to trudne pytanie, ponieważ, jak wiemy, każdy człowiek jest indywidualnością i pytania musimy dostosować do naszego rozmówcy. Wydaje mi się, że powinniśmy zacząć od standardowego naboru pytań. To jest, najpierw trzeba zapoznać się z człowiekiem. Trzeba spytać się, jak on się nazywa, skąd jest, ile ma lat. I potem w trakcie rozmowy, gdy będą wychodzić pewne fakty, na przykład jeśli człowiek nam powie, że on interesuje się śpiewem, może zadać mu pytanie, czy na przykład śpiewa w jakimś kościelnym chórze albo w jakimś zespole ludowym. Zawsze trzeba robić tak, aby od bardziej ogólnych pytań przechodzić do bardziej szczegółowych. I to jest bardzo ważne, żeby dać temu człowiekowi pole manewru, pole do tego, żeby on mógł swobodnie mówić, odpowiadać, o czym chce i potem brać to, co jest dla nas najważniejsze, co nas ciekawi, brać dosłownie, przyciągać do siebie i dalej ciągnąć ten temat. Jakich pytań unikać? Przede wszystkim to trudne są pytania o bliskich, o rodzinę, o krewnych. Z tymi pytaniami trzeba być bardzo ostrożnym, szczególnie jeśli dotyczy starszych ludzi. Są też takie tematy, których również, szczególnie w rozmowie ze starszymi ludźmi, może nie to, że trzeba unikać, ale też trzeba wybadać, jak dany człowiek do tego się stawi, jakie ma nastawienie. Jedną z takich rzeczy jest na pewno druga wojna światowa, którą już coraz mniej, ale jeszcze część starszych osób, które najprędzej mówią w dialekcie, pamiętają i która dla nich też często była wielkim przeżyciem, często w niej uczestniczyli, może nawet jako żołnierze albo partyzanci. I oni też mogą, może to być dla nich trudne. Tematy polityczne. Z tematami politycznymi też trzeba uważać. Też trzeba bardzo umiejętnie kierować pytaniami o tematy polityczne i raczej samemu lepiej nie pytać się o politykę, jeśli człowiek sam nie zacznie o niej mówić.
Скажыце пра гэтыя мясціны, што тут цікавага?
U nas je?
Так.
No to u nas to możemy zrobić wycieczku tutaj, to mają plac zabaw, все zwierzę Puszczy Białowieskiej, все церкви tutaj na Podlasiu, jakby może nie все, tam niektórych brakuje, bo nie zmieściło mnie. Koło 300 sztuk. I mają tam makietu Podlasia całego. No i tu drugą to mają już той taki pokój, jajka Fabergé, 10 sztuk sobie zakupił. Jajka Fabergé zakupił i takie kresła stoją gdzie niegdzie tam z barozy robione. To my kupili, resztę все sam.
Значна зручней, калі едзецца ў месца, дзе хоць некага ведаецца, так? Таму часам варта ўжо яшчэ перад паездкай на этапе планавання пашукаць людзей з гэтых мясцінаў, которые проста ведаюць мясцовых людзей і ведаюць, да каго можна звярнуцца. Так? Таму што з вуліцы звяртацца зазвычай вельмі складана, уваходзіць у давер да людзей, бо мясцовыя адразу вельмі добра вылучаюць людзей, которые не адсюль. Та адразу відаць, што нехта прыехаў знекуль. Вось. Такім чынам важна звярнуцца да людзей, которые ведаюць некага, альбо ведаюць таго, <laughs> хто ведае ўжо непасрэдна людзей з нашай мэтавай групы. Такім чынам можна, напрыклад, звярнуцца да мясцовых солтысаў, мясцовых войтаў. Яны ведаюць людзей у гэтых мястэчках, у гэтых вёсках. Яны могуць параіць, да каго можна прыйсці, і тады, быць можа, нават вы заручыцеся нейкім даверам, так, падтрымкаю гэтага чалавека, і тады людзі, інфарматары, так, людзі, у якіх мы збіраем інфармацыю, так, з якімі мы размаўляем, называюцца інфарматарамі.
І тады інфарматары, можа, будуць да вас ставіцца значна большым даверам, калі яны ведаюць, што іх вам парэкамендаваў нехта мясцовы, каго яны ўжо ведаюць.
Przy badaniu dialektów warto pytać o wszelkiego rodzaju miejscowe tradycje, miejscowe obrzędy, to na przykład jak wyglądały obrzędy weselne albo obrzędy pogrzebowe, jak wyglądały, nie wiem, jak wyglądała organizacja urodzin, imienin, jak wyglądała praca w polu. Bardzo, bardzo dobrze jest też pytać o takie sprawy codzienne i często jest tak, że ludzie lubią o tym opowiadać. Ludzie lubią opowiadać o tym, jak wyglądało życie u nich we wiosce, jak wyglądała u nich codzienna praca, jak wyglądał podział obowiązków, jak wyglądały stosunki między mieszkańcami wioski. Ludzie bardzo chętnie i długo potrafią odpowiadać o swoim codziennym życiu i mogą o tym mówić naprawdę bardzo ciekawie. I również z tych rozmów o takim codziennym życiu to się może wydawać nieciekawe, ale możemy wyciągnąć bardzo wiele ciekawych faktów dotyczących kultury, ale także dotyczących specyficznego słownictwa związanego na przykład z danym rzemiosłem, z daną pracą, z rolnictwem. Można od ludzi dowiedzieć się o takim słownictwie, o takich słowach, które już dawno wyszły z użycia, albo były charakterystyczne dla danego regionu, albo nawet dla danej wioski.
Pochodzę rodem z Huszczewiny. Moja mama Ramańczuk z Huszczewiny i tam na Huszczewince prozwali się zawsze sakuny, тому що my sakoczem. A czemu? Ja na słowo śmiał się, śmiała się, powiem śmijał se, śmijała se, sa, se. 4 kilometry, tam gdzie nie znają, wy może wczoraj byli u Lełkowi?
Mhm.
U Lełkowi wy poczujecie śmiała się, śmiał się. Sa, se, sia, się. 4 kilometry. Taka wielka granica językowa między dialektem białoruskim, tej naroczańskiej gaworką, a takim językiem twardym, no my każemy ukraińskim, no to też dialekt, to jest na wiosce Skupowo, między Narałkaj a Hajnałkaj, jest wiosoczka Skupowo, 4 km od Narałki i kiedy wy zajedziecie już za Skupowo, wy poczujecie już twarda taka mowa. Dubiny, Hajnałka za Hajnałkaj, tam уже no, my każemy na okno okno, mamy wikno, my każemy gdzie byłeś, gdzie ty był, mamy skażą, gdzie ty był, my dziekajem, mamy dekajem, de, każą. Także уже kryszku insza mowa, ale w Hajnałce na rynku my spotykają się wsie i wsie rozumieją się, Rozpoznajemy się po mowie, rozpoznajemy się po mowie, a i po strojach też, po szalanówkach, to tutaj mają taki wątek naszych chustek, szalanówek z Podlasia i tutaj.
No jako człowiek, który pierwszy raz to robi i jest, no, to jest jego pierwsze doświadczenie z białoruską filologią i w ogóle, jakie masz wrażenia z tego procesu zbierania dialektów? Mówię o samym procesie.
Ogółem to bardzo pozytywne. Raz już zostałem zaproszony do domu, aczkolwiek już zaraz po tym zostałem z niego wyproszony, bo zaszło pewne nieporozumienie. A drugi raz udało mi się nawiązać bardzo fajną właśnie taką rozmowę i dużo się dowiedziałem właśnie o tutejszej, właśnie to na Rauce było i tam dużo mogłem dowiedzieć o skąd ten pan jest i właśnie czym się zajmuje.
I na ile, jak dla człowieka, który no powiedzmy zaczyna studia, jest ciężko zrozumieć te lokalne narzecza językowe i zauważyć te różne aspekty?
Myślę, że najcięższe w tym wszystkim jest jakby zaczęcie i wejście w ten właśnie, przerzucić się z mowy polskiej właśnie na taki trochę dialekt, żeby ta osoba też mogła się otworzyć i wtedy dopiero to nabiera takiego smaku i da się nawiązać bardzo fajny kontakt i w miarę łatwo też później.
Czyli da się zrozumieć.
Tak, da się.
На жаль, нам тут не надта пашанцавала, таму што чалавек, з якім мы папярэдне дамовіліся, ён не змог нас прыняць. І нам прыйшлося шукаць інфарматара проста з вуліцы, так, хадзіць па вёсцы. На жаль, людзі не хацелі зусім, калі яны даведваліся, што мы хочам проста паразмаўляць, нават мы яшчэ не паспелі іх прасіць пра нейкі дазвол на запіс, так, не кажучы пра відэо, то <laughs> яны, на жаль, адразу адмаўляліся, спасылаючыся на тое, што яны занятыя і не маюць часу, так? Але насамрэч яны проста ў гэты неспакойны час пасля каранавірусу, ну, яшчэ фактычна падчас каранавірусу, таксама з-за абставінаў, што тут увялі надзвычайнае становішча, недалёка, не ў гэтай мясцовасці, а літаральна тут за некалькі кіламетраў адсюль ужо гэтае надзвычайнае становішча, і людзі вельмі асцерагаюцца, каб з некім размаўляць, каб не наклікаць на сябе бяду.
No. To czemu ważne zbierać dialekty?
Ну так, перадусім таму, што носьбіты гэтых гаворак, на жаль, ужо паміраюць, маладзейшыя пакаленні валодаюць горш або зусім не валодаюць, толькі разумеюць. Так што ну, гэта апошні шанец, каб сабраць тыя гаворкі, ну, бо пазней проста будзе немагчыма. А чаму варта іх агулам збіраць? Ну, гэта па-першае, Культурная спадчына, так, можам убачыць жывую мову, як яна адрозніваецца там у нейкіх рэгіёнах, так як, напрыклад, мы былі на Падлассі, то як яна будзе там адрознівацца ад Меншчыны ці іншых. Можам таксама, калі нам цікавае мовазнаўства, убачыць там розныя ўплывы, напрыклад, польскай мовы ці архаізмы, альбо там нейкія моўныя канструкцыі, якія альбо то захаваліся, альбо стварыліся там самастойна у ізаляцыі ці не. Ну i таксама, калі збіраем гэтыя гаворкі, то гэта ж не толькі мова сама па сабе, гэта таксама гісторыі гэтых людзей. Можам дазнацца штосьці пра іх, можам даведацца штосьці пра іх культуру, таксама можа міталогію тутэйшую. Ну, тым самым, ну, гэта прыдаецца, каб пазнаёміцца з гісторыяй рэгіёну.
Вечериночку, мой милый не пришел. Смотрю, смотрю в окошечко, мой милый идет. Смотрю, смотрю в окошечко, мой миленький идет. А я его за рученьку, постой, милый, постой. А я его за рученьку, постой, милый, постой. Отдай мое колечко, платочек носовой. Отдай мое колечко, платочек носовой. Колечко распаялось, платочек потерял. Колечко распаялось, платочек потерял. Колечко я спаяю, платочек откуплю. Колечко я спаяю, платочек откуплю. На другую неделю к тебе я не приду. На другую неделю тебе я не приду.